Witajcie widzowie, ja jestem Mareczek, a ze mną jest Oliwier.
No. Siemaneczko.
Na samym początku sprzątaliśmy kurnik właśnie, skończyliśmy właśnie i stwierdziliśmy, że zaczniemy dla was nowy odcinek. Dzisiaj jedziemy do pana Tadeusza. Co my tam jedziemy robić? Kultywatorować i orać pole.
I tak, pługować i kultywatorować pole. Dwa pola w sumie.
Więc jedziemy. Oj, tutaj ten Ursus ma takie skręty. Daj. Tak, Władimirec.
Tak samo jak Władimir.
O Jezus. No, jedziemy. Tutaj, tutaj, skręcamy kierownicą. Może od środka wam nagram. Tylko jak tu, Oliwier, wjechać teraz? Bo tu, żeby tu wjechać, to takie problemy są. Tu chyba.
A może tutaj może chodź. Tutaj.
Nie, ja już tu jestem. Jedź tu. Żeśmy tak równo wjechali. Chodź. Dobra, to tu. O, widzowie, patrzcie, jakie gospodarstwo wielkie. Tutaj nawet skup jest.
No.
Dzień dobry, gdzie to tutaj zaparkować?
No, dzień dobry. Tutaj możecie.
Dzień dobry.
Dobra. Tutaj jedziemy. A, i widzowie, ogólnie jest też przegłos w kamerze, bo nam się głośnik zepsuł. To tutaj... A panie Tadeuszu, bo my ogólnie nagrywamy na YouTube. Pan może słyszał od wnuczka. Zostawi pan łapkę w górę i subskrypcję?
Dobrze, tylko wnuczek musi mi pokazać, co to jest.
Dobra. To, panie Tadeuszu, to co my tu mamy zrobić? Które pola, maszyny, co i jak?
Tutaj macie kultywatory.
Dobra.
I tutaj jest jeden pług i tam drugi.
Dobra. Czyli mamy John Deere'a i Masseya do wykorzystania, dobra.
Tak.
Dobra, widzowie, jesteśmy już tutaj. Ja biorę tutaj John Deere'a. Też zmienił się licznik pieniędzy, ale to tutaj się coś chyba zepsuło, nie wiem dlaczego. Ale to nie zwracajcie na to uwagi, tylko oglądajcie, jak tutaj robimy na polu. Razem we dwóch. Czyli ty bierzesz jedno pole Oliwiera, ja drugie.
Tak.
Dobra. To jedziemy. To ja biorę to tu bliżej. Jedź ja to dalej.
Dobra.
W sumie które jest większe, które mniejsze? A dobra. Nie ma różnicy.
Dwa są te same praktycznie.
No, w sumie.
Oj.
Mamy.
Jak tam, bo u mnie tutaj trochę wyboje są. Ojeju. Oj. Dobra. Podniesiemy ten pół. To trzeba zrobić. Tutaj przyjechać. Czekaj, uważaj, bo ja tutaj muszę przyjechać, to jest przejedź.
No.
I ja tam. Ale dobra, ja sobie tak poradzę.
No. Kurde, jakie tereny tutaj są.
No. Takie ciężkie, ale w sumie jak ładne, ile tam było? 30 tysięcy? To tam mówił, że nam da 3,5 tysiąca w euro, to chyba, nie wiem ile to w sumie wychodzi, 15 tysięcy chyba wyjdzie.
No.
Ale to nam tam da 13 tysiąca euro to będzie. Dobra. Tutaj trochę pojadę. Tutaj. Pyk, do końca, do końca. Dobra. Musimy tutaj. No ja ci powiem, że tutaj mam taki teren. Taki nie za ciekawy. Nie dziwię się, że w sumie szuka ludzi do roboty. Ale my na pieniądze jak na lato, bo potrzebujemy teraz bardzo dużo.
No. Jeszcze mamy 13 tysięcy do spłacania długu.
13 tysięcy w euro, 60 w złotówkach. Ty nie myl. Aha, no tak, bo ty tam kiedyś mieszkałeś w Niemcach i ty przyjechałeś, to ty masz na euro ustawione.
No. No tak, jeszcze się to myliłem.
Dobra.
Bo ja miałem kolegę tamtego. Tam
Sobie zmieni tam. Bo wiesz, to będzie widzów mylić, jak mi pokazuje 60 tysięcy, a ty mówisz 15.
No. Jakoś się z tym uporam. Bo ja jestem przyzwyczajony do tych niemieckich złotych.
O. Tutaj mamy nawet powiadomienia, co tam pan kupuje, bo tutaj mi przyszło koszty nawozów. Bo tu teraz dodali tam jakąś aplikację Nowy Rolnik czy coś. To słyszałeś coś o tym?
Nie, ja nie w takie tematy.
Że tam jakieś nowe kluczyki, tam na jakieś piny, pady, coś. Co to w ogóle jest? Jakieś gospodarstwa internetowe dołączanie? A to może dlatego pokazuje, że mamy 15 tysięcy złotych, a nie minus 60 długów.
No.
Może dlatego. A ja się na tych internetach nie znam teraz. Teraz to jakieś technologie. Jak człowiek miał w domu żarówkę, to było dobrze. A teraz? Ta młodzież to nawet nic, nic. Ja sobie tutaj odpalę tą książeczkę. To jest elektroniczna książeczka. One, tu się da obracać. Ale to... W sumie ja nigdy nie korzystam z obracania pługu, ale... Dobra, tutaj sobie pojedziemy. Ale lepsze to niż ten nasz pług stary.
No,
Ten nasz to masakra.
o wiele lepsze.
A w ogóle...
Ten nasz to jeszcze pamiętał pradziadka.
No... Pradziadek to dopiero. O, dobra. Teraz sobie obrócę pług, bo mi będzie łatwiej. Sobie opuszczę.
Bo inaczej mówiąc, bo to jeszcze ten nasz pług pamiętał czasy PRL-u.
No, to dopiero było. No fajnie tak sobie ponagrywać z widzami.
No. A dziadek dbał jako swoje własne kapcie ten pług, bo dalej się trzyma.
No. No a teraz w sumie no też dbamy. Ej, ale w ogóle Oliwier, bo ja tam widziałem, że ten pan Tadeusz to tam ma sprzęt leśniczy. Myślisz o tym samym co ja?
O, chyba
Nie, no bo zaproponujmy mu wypożyczanie tego sprzętu leśniczego.
tak.
Na przykład za to, że my mu dajemy 50% z drewna na przykład. Co ty o tym myślisz? Tylko będzie trzeba tam z tego ekorolnika ten i z jego ciągnikiem, bo nasz to raczej Ursus to nie uciągnie.
No,
Chociaż nie wiem.
ja na to jak na lato.
No bo wiesz, jak my z 3 drzewa weźmiemy 40 tysięcy prawie, no to to jest 20 tysięcy za no bardzo mało roboty takiej. A też przyjemne jakie to. Teraz te automaty, że to jest wszystko automatycznie.
O matko. A ja tutaj zrobiłem omijakę, bo tam jest jakaś dziura wpłocenia jakaś w glebie. Chodź tu sobie, przyjdź tu.
Może. Dobra.
Marek, przyjdź tu.
Idę.
Patrz, zobacz.
O Jezu, co to jest? Trzeba powiadomić tego pana Tadeusza o tym. Ale to jak skończymy robotę, bo to teraz robota ważniejsza.
No. No, skończymy.
Dobra.
Ja tutaj jeszcze na raz to przejadę i jadę po kultywator.
Oj, oj, oj. Dobra. Nie wiem, jak ja to zaorałem.
No jakoś dajesz radę. A ty w ogóle coś tam w tych Niemczech to robiłeś przy polu, cokolwiek, czy nie?
Dobra, już. No, tak średnio w sumie, bo nie miałam farmy tam.
Dobra, teraz jesteś z nami, sobie wszystko przypominasz i będzie. Dobrze.
No.
A co ci dawali w ogóle jeść w tych Niemczech na tych truskawkach?
No.
Co oni ci dawali jeść na tych truskawkach? Jak to się tam żyło? Poopowiadaj widzom.
No. Jest to...
Dobra, poczekaj chwilę, ja idę do pana Tadeusza.
No.
Panie Tadeuszu!
Tak?
Bo tam jest na tym drugim polu, tym dalszym, taka wielka dziura w polu.
Mhm. No to nie wiem, nie widziałem.
Pogłębienie w glebie. Chodź, chodź, panu pokażę.
O, dobrze.
Tutaj już widać to. Patrz, tutaj.
Ojejku, co tu się stało?
No nie wiem, może jakieś zwierzę tutaj kopało.
No taka
No nie wiadomo.
No.
dziura na dwa kolana, to raczej w sensie to wiadomo o co chodzi, nie, w sumie nawet nie. Taką nogę. Można powiedzieć, to bardzo duża dziura. To raczej zwierzę nie wykopało, mi się wydaje. Dobra, nie.
No, albo jakieś coś.
Jest robota, ja tam idę już robić. A pan tam mówił, że nie powinno się o tym mówić, ale ile to tam było pieniążków za to?
Może jakieś...
Chyba 3100, coś takiego. Około...
Nie, bo coś tam pan wspominał, że 3,5 tysiąca euro za całość. Ale to...
Ej, podepniesz!
Nie wiem.
Marek, podepniesz.
No jasne. Dobra, jedź.
Dzięki.
Gdzie to panu ten pług zaparkować? Tu gdzie był?
Gdzie był?
Dobra. Dobra, widzowie. Ekstremalne parkowanie pługu, takiego jeszcze nie widzieliście. Dobra. Kładziemy. Ja wam przełączę kamerę. Dobra. Tutaj węże. Wsiadamy. Bierzemy kultywator i jedziemy na pole.
I też widzowie, zostawcie te lajki i suby tam, tak jak pan Tadeusz. Żebyście mieli może częściej nasze tutaj filmy, niż tylko tak raz na jakiś czas. Dobra, tutaj podpinamy. To tutaj macie filmy w wtorki, w piątki. Możecie mieć może nawet w inny dzień. W niedzielę na przykład. Ale to, wiecie, to byśmy tak naprawdę rok kończyli w 5 odcinków. Czyli tak naprawdę w 2 tygodnie u was. Ale to wiadomo, jak to jest. Spokojne, powolne życie na wsi. W ogóle Oliwier,
No.
bo może my byśmy jakieś zwierzęta ogarnęli, bo tutaj to tak trudno, bo te kury ani mlek, w sensie do mleka nie dadzą, ale żadnych jajek nie dają. Tylko problemy. Trzeba jakieś krowy czy coś ogarnąć może.
Hamster były. No, tylko pierw też musimy jakoś ogarnąć tą koszarkę. Bo nie będziemy mieli pole.
Kosiarkę też, no i więcej pól, no to nie jest tak hop siup, no bo to trzeba pole mieć.
No.
Trzeba mieć kosiarkę, belarkę.
Belownicę. Belownicę.
To widzowie nie jest.
Zgrabiarki. I zgrabiarki między innymi.
Zgrabiarkę na takie małe pole to nie trzeba aż tak. Ale można. O, tutaj widzowie, jaka to klasa. Tutaj jakieś, nie wiem, jakieś pady, coś. Amortyzatory na siedzenia nawet są to. Tego to świat starych rolników to jeszcze nie widział. Oj, tutaj jakiś mały omijaczek, ale to tam nikt nie zauważy. Trzeba cofnąć lekko.
Panie Tadku! Panie Tadku!
Tak?
Odepnie pan!
Już. A kurczę.
Dobra, dziękuję. Dobra, i traktory zaparkować gdzie? Tam gdzie były?
Gdzie były?
Dobra.
Dobra, my tutaj jak skończymy, w sensie ja skończę, to zrobimy wam cięcie, bo jeszcze coś przygotowaliśmy dla was, ale to w następnej części odcinka. Jeśli no nie przygotowaliśmy nic, ale no wiadomo. Zobaczycie później. Dobra, Oliwier, odepniesz?
Tak, tak, tak.
Dobra, tutaj zajeżdżam. Dobra. Dobra, odpinaj.
Już. Daleko.
To czekaj, Oliwier, jeszcze tam.
Tutaj zaparkuj, tu, tu, tu.
Jeszcze trzeba do pana Tadeusza podejść, wiesz w jakich sprawach. Panie Tadeuszu!
Wiem, wiem. Pan Tadeuszu.
Tak?
Dobrze, my tam skończyliśmy. A zanim może tak o pieniądzach, to niech pan tu podejdzie. Bo ja tutaj widzę, że pan ma 6 tutaj krów ciapki i 5 tych drugich krów.
Dobrze.
One tutaj widzą, że no panu niezbyt się tutaj powiada, bo tutaj sucho mają.
No.
Nic jeść, nic pić, ale to może zjadłem, może nie wiem, jakoś inaczej, bo ja to nigdy nie miałem. Ile by taka jedna krowa u pana kosztowała? W złotówkach, w euro? Bo nie powiem, że jestem zainteresowany.
Musiałbym trochę pomyśleć.
Jakby to pan widział w pana oczach?
Ja proponuję 2000 euro za taką krowę. Albo 1000.
2500.
2000
2500 euro.
euro.
Lub te 2000.
No. No to my raczej 2000, bo wie pan, nam się nie przelewa. Albo może udałoby się tak 1500 ustalić, bo my z
No.
No w sensie...
kasą to tak średnio.
1800.
Dobrze, no to my tam... my już odchodzimy. Nie będziemy pana tutaj nachodzić zbytnio, więc my tutaj się tutaj w tych nowych internetowych farmach, gospodarstwach rozłączamy i idziemy do nas.
Dobrze.
A i panie Tadeuszu, proszę tutaj powiedzieć, na ile od 1 do 10 ocenia pan nasze usługi.
Tak?
Może ktoś jeszcze z wioski będzie chciał pomóc.
9,5 na 10.
Dziękujemy.
Bo tam nowe
Zostawi pan łapkę w górę i subskrypcję pod naszym kanałem.
zostawię.
Dobrze, to do widzenia.
Do widzenia.
Dobrze, dobrze, dziękuję.
Dziękujemy. Dobra, widzowie. My robimy szybkie cięcie i widzimy się już na gospodarstwie.